Witam Was pięknie. Spotykamy się z tej przyczyny, że Związek Podhalan w Polsce realizuje projekt pod nazwą Górale Polscy – Historia strojów regionalnych, który dofinansowany jest z Narodowego Centrum Kultury z programu Etnopolska dwa tysiące dwadzieścia jeden. Dzisiaj mamy piąty odcinek poświęcony strojowi spiskiemu. W tym stroju chodzi nas prezes Związku Podhalan Julian Kowalczyk i on jest dzisiaj z nami. A zawitali my z tej przyczyny do Kacwina i dziękujemy pięknie, że ludzie z Tela chcieli przyjąć nasze zaproszenie. Witam pięknie panią Anię Strącek, która nam dzisiaj opowie o stroju spiskim, regionalistkę, kierownika zespołu regionalnego Trybskie Dzieci, dyrektora Szkoły Podstawowej w Trybsiu. Pani Ania pochodzi z Łapsz, a siedzi w Kacwinie. Z Kacwina mamy też panią Teresę, Teresę Matuszek, pięknie witam, i panią Monikę i Andrzeja Tomasz. Oni prezentują ten strój, który tutaj w Kacwinie w Łapszach jest noszony. A mamy też przedstawicieli Trybsia, jako że tam ten strój troszeczkę inaczej wyglądał, to są z nami pani Hania i Henryk Waksmuncy. Też pięknie witam i pytam panią Anię, co by nam przybliżyła ten strój spiski z tego regionu.
Cieszymy się, żeście tu przyjęli do nas na Śpis. Śpis z węgierskiego Szepes oznacza piękny i ta właśnie nasza kraina historyczno-geograficzna, wasz piękno. Większość jej część znajduje się na Słowińsku, niewielko część, jacy sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów kwadratowych Znajduje się tutaj w Polsce. E, zamieszkują ją ludzie w piętnastu wioskach śpiskich i właśnie w tych naszych śpiskich wioskach wyróżnić można trzy odmiany. Odmianę jurgowską, w którą noszą jurgowianie, mieszkańcy Rzepisk i Czarnej Góry. Odmiana trybsko, w którą noszą trypsianie, mieszkańcy Dusztyna, Nowej Białej, Krępow. I odmiana kacwińsko, w którą my tutaj sićka z mojej lewej strony zebrani prezentujemy. Odmianę kacwińską zakładają pozostali, pozostali mieszkańcy Śpisa, czyli Kacwinianie, Niedziecanie, mieszkańcy Niedzieckiego Ząbku, Frydmana, Falstyna, Łops, Miśniw, Wyśniw i ludzie mieszkający na Łapszance. Strój, no strój, tak jak zawsze i wszędzie na początku był prosty, wytwarzany z materiałów, które tutaj w gospodarstwie domowym udało się wyprodukować, czyli len, sukno, wełna, skóry. I co, i co mogę wam powiedzieć? Tutaj przed nami są dwie odmiany. Odmiana trybsko i odmiana kacwińsko. One tak w zasadzie nie różnią się od siebie wiele. Główna różnica jest w zdobiennictwie, w hafcie, przede wszystkim portek i sukman, o czym za chwileczkę wam opowiem dokładnie. Rozpocznijmy od babów, bo trzeba im dać pierwszeństwo. I co? Kobiety. Inaczej zakładało, inaczej ubierała się mężatka, inaczej panna. Tutaj mamy mężatki. E, przede wszystkim blisko ciała kosula. Kosula z długim rękawem, biało kosula, z czasem już zaczęto nosić bluzki. E, mężatki zakładały długi rękaw, panienki mogły założyć sobie z krótką, e, z krótkim rękawem czerwoną maśnickę do tego. E, kobiety mają tutaj założone lajbiki, tak jak Państwo widzicie, przesyty był sznureczkiem po boku, haftowany. Na początku e, lajbiki były, e, były skromniejsze, z czasem, e, z czasem robiono barsianowe, atłasowe, e, z charakterystycznym tutaj zdobieniem i wzorem, e, przesycie na środku, e, dwa przesycia, ślimocki, jeden, znowu po jedynce, e, z przodu guzicki, gąbicki.
Były wielobarwne, wielokolorowe, nie tylko corne. Przyszła moda na corny kolor i tak jedna przez drugą syły. E, natomiast e, każdy starał się mieć jak najbardziej kolorowe, jak najbardziej ciekawsze, tak żeby się różnić od innych. E, posła w tym samym tropem, ty zawsze wysyła fioletowy. E, niektore, nie, niektóre by się dziwiły, tutaj e, kacwinianki ze przecie corny, no ale wcale nie corny, tak jak widzicie tutaj na, na starych lajbikach. Na dół e, zakładano spódnicę. Najstarszy rodzaj spódnicy, jaki był noszony, to były kanafoski. Kanafas, materiał robiony przez baby na krosnach, e, ciężki. E, kanafaski były różne, w zależności od tego, jakie tutaj miały e, nici, jakie były pasy, były kanafaski e, czerwone, e, trojakie, czworakie, kanafoski były e, mieszane i jeszcze były kanafoski tęczowe. Każda kanafoska charakteryzowała się tym, że miała tutaj przodek, lniane wycięcie, e, oszczędność materiału tutaj e, była na pierwszym miejscu, wykorzystywanie wszystkiego, co tylko można było gdzieś po raz kolejny użyć, to jednak gazdy nie tego pilnowały. Po kanafosce przyszedł czas na materiały e, kupowane już w miastach, gotowe. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku e, pojawiały się delinki, spódnice z cieniutkiego lnu, pojawiały się sztowki i tak już kobiety się po tym paradziły. Co najważniejsze, e, badania, które prowadzimy, pokazują, że kanafoski były bardzo długie, aż przed kostkę sięgały. Z czasem, jak się zmieniała moda, te kanafoski nieco były krótsze, ale delinki i sztowki, kiedy przyszły już na, na świecie, przyszła moda na miniówki, na krótsze spódnice, również były nieco krótsze. Najważniejsza była zasada, żeby zawsze sztowka, kartonka sięgała za kolano. I tak jak tutaj popatrzymy, pani z Trybsia, odmiana trybsko, pięknie się prezentuje, e, ty z swojej spódnicy poza kolano, e, tutaj to samo, więc zasada e, zawsze obowiązywała. E, ja chciałam jeszcze przy tej spodniej warstwie się zatrzymać, kiedy kobiety zakładały spodki, tak jak powiada, powiadał jeden, dwa, trzy, często i pięć nawet.
One były podobne, wykonane tutaj z materiału e, bawełnianego, koniecznie musiały być wykrochmolone i o tej czynności nikt to nie mógł zapomnieć. Krochmol robili z gruli, dobrze ciotko godą? Z gruli. E, I niczym się od siebie nie różniły za wyjątkiem nazewnictwa. W Kacwinie na spodek wołają kidel. E, w Łapsów jest to spodnik, w Trybsiu u was spodek. Spodek. Tak więc, tak jak Państwo widzicie, e, co wieś, to nazewnictwo nieco się różniło. E, teraz jeszcze się zatrzymiem, bo tak jak już my powiedzieli o kosuli, e, o lajbiku, gorsecie, spódnicy, zatrzymiem się przy zapaskach. Zapaska fartuch. Kobiety, mężatki zakładały corny fartuch e, i zakładały jeszcze niebieskie fartuchy. Dużo niebieskich fartuchów po dzień dzisiejszy można spotkać w Trybsiu. W Kacwinie już pojedyncze egzemplarze się nam udało tutaj znaleźć. I w Kacwinie na niebieskie fartuchy go dali siurc. E, niebieski fartuch zakładany był e, i na święto, i czasami przy robocie. E, natomiast bardzo ważne jest, tu nie mamy żadnej panienki, ale panny zakładały białe fartuszki. Tak więc jak już widzicie, e, panna w białym fartusku, w kosuli z krótkim rękawem, gdzie tej ręki e, było więcej odsłonionej. Panny mogły, mogły mieć gołą głowę, co już niestety e, nie było dozwolone przy mężatki. Mężatki zakładały cepiec z takim małym zymbem, charakterystyczny ząb krótki, u górali pienińskich on już jest większy, zakładały chustkę. Tutaj przedstawicielka Trypsia, pani Ania, e, oprócz chustki i cepca założony ma taki na wierchu piękny szal. Ten szal nazywa się rańtuch. Rańtuf po raz pierwszy kobieta zakładała w dniu ślubu i potem już jako mężatka stroiła się w niego od święta na odpusty, na jakie wielkie uroczystości. Tych rańtuchów w Trybsiu nie zachowało się wiele, ale tutaj pani ma po swojej babce e, prawdziwy, bardzo cieniutki, delikatny e, materiał e, z przepięknym wzorem. W Kacwinie naślimy te z rańtuchy, one są już nieco inkse i tutaj mamy dwa, trzy te rańtuchy, teraz wam zaprezentuję. Popytam tu panią Monikę. To jest jeden ze starszych rańtuchów, w którym zakładały te ściotki, mężatki zakładały do, do kościoła, zakładały na odpusty, tak jak mi tutaj jedna babka opowiadała. On się już nieco różni. Być może wynika to z tego, że ten rańtuch, w którym ma pani Ania, jest starszy.
Teraz pozwolę sobie tutaj powiedzieć dwa słowa o, o naszej e, pani Monice, w której mimo białej kosuli, ona ma już bluzkę. E, przełom lat czterdziestych, pięćdziesiątych w Kacwinie i na Śpisu pojawiły się już kolorowe bluzki. E, ta bluzka charakteryzuje się tutaj takimi butkami. Przepięknie tutaj zrobione marszczenia. E, i to właśnie był charakterystyczny element e, tych kosul. E, na kosule e, czasami kobiety same robiły sobie e, kołnierzyki, które zakładały. W Kacwinie godało się, że heklowały kołnierzyki, czyli robiły na szydełku. Tutaj pani Monika ma e, piękny kołnierzyk swój. Popytamy pani Moniko, pokoście się tu w całej krasie. Mężatki, tak samo jak i panny, dbały o siebie, musiały być wyryftowane, bardzo dobrze dobrany, dobrany kolor kartonki do, e, kartonki do, do kosuli. Wszystko musiało, wszystko musiało być w porządku, wszystko musiało mieć, e, tutaj musiało być przemyślane. Oczywiście pani Monika e, pod spodem ma spodek, czyli kidel. E, I bardzo piękno tutaj kartonka z cieniutkiej wełenki. Butki na fartuchu, przepięknie tutaj wykonane, charakterystyczne, jak już był, była kosula, kosula świecąco, te butki tutaj podkreślały cały, cały, całe ubranie. Teraz popytamy tutaj na środek naszą ciotkę. Chodźcie, ciotecko. Ciotka jest ubrana nieco inaczej, ponieważ założyła na strój, w którym tutaj w Kacwinie tak go da spódnica kartonka, na strój założyła obrus. Obrus, jedna ze starszych części stroju kobiecego. Kobiety zakładały tys odświętnie, zakładały na uroczystości, na mse. Nie był spinany niczym ten obrus, kobieta brała książeczkę do ręki i książeczką trzymiąc tak zakładała tutaj i sobie sła. Ciotka e, pod obrusem ma założoną chustkę, chustka tak zwaną wielką. E, tys na święta się paradziły i starsze kobiety, i młodsze w tę chustkę. E, my e, tutaj nie widzimy, ale ciotka ma chustkę e, na krzyż przełożoną i założoną za zapaską, za fartuchy. Oczywiście cepiec tutok bez, tak jak pozostałe e, mężatki, z niewielkim wycięciem, z niewielkim zymbem na cole.
Wychodzący nad sobą. Chciałam powiedzieć tutaj jest o butach ciotki, ponieważ to są buty typu węgierskiego z prostą, sztywną cholewką, u dołu nieco mięk-, miększe, rozchodzące się pięknie. Charakterystycznym tutaj jest elementem tych butów węgierskich była góra czerwono ze skórki z pięknym przesyciem. Tutaj zawsze wykonywano jako zakończenie tych butów. Także ciotki my założyli buty węgierskie w trypsiu. W trypsiu panią, tak jak widzieliście przed chwilą, pani prezentuje kierpce. Kierpce były w syndy. Na początku kierpce wykonywano ze skóry świni, nazywały się pierwsze spyrcoki, potem one były zastępowane. Cy buty węgierskiego typu, cy kierpce, wszystko było bardzo szanowane. Ponieważ była bieda, tu to ciotki opowiadały wielokrotnie, że szły boso do kościoła, wchodząc do kościoła zakładały buty, po msy je zdejmowały, niesły w rękaw, żeby się nie zużyły, żeby się nie zniszczyły. Tu jest kończąc nasze opowieści o kobietach, chciałam na podsumowanie pokazać taki element stroju kobiecego, który się pojawił tys na śpisu. To jest reklik. Reklik, kapoter z długim rękawem, w którym zakładały kobiety, ale jak pokazują badania, rekliki zakładano do bluzek. Do świecących wąskich bluzek, wąski rękaw był i kobiety zakładały taki reklik jesienią, na wiesnę. Jedna ciotka ostatnio mi opowiadała, że w rekliku była roz na pastyrce, bo było tak, było tak ciepło. I teraz opowiem wam o tutaj o stroju męskim. E, tutaj mamy pana przedstawiciela odmiany trybskiej, e, skok odmianę kacwińską prezentuje i pan Julian również. E, zaczynam od tego, co najbliżej ciała, czyli kosula. Kosula biało ze stójką zakończono mankietym. E, lajbik. Lajbik z trzema rzędami guzików. E, pan Julian tutaj rano ze się pooglądała na pana. Pan Julian pięknie prezentuje tutaj te trzy rzędy gąbicków. E, I kistka, na końcu kistka była mało. I teraz poproszę do przodu i pana Juliana, i pana Henryka. Może pierwsze wy. E, stańcie od zadku, tak, pokoście się. Mhm.
I teraz e, charakterystyczne e, były wzory. Wzory czerwoną i żółtą nicią e, wysyte, pomiędzy wzory guzicki i tak go dali ze siedem tulipanków, prędko sobie licym, Henryk ma dobrze, pan Julian tyz ma siedem, e, pomiędzy to gąbicki i wysycie, wysycie potwierdzające, we którym roku był wykonany lajbik. Henryk ma z dwa tysiące siódmego roku, pan Julian ma z dwa tysiące jedenastego roku, a ja wam tutaj zaprezentuję miejsce pomiędzy tymi naszymi swokami najstarszy lajbik, w którym się nam udało znaleźć w Kacwinie, do którego my dotarli. I tutaj mamy, tak, popytam was o pomoc, tutaj mamy zapisany tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi rok. Tak więc e, panowie zrobili na wzór starego lajbika swoje i wasz, wasz się z tego cieszymy, bo najważniejsze, żeby zachować to, co było w przeszłości i wtedy możemy gadać, że to jest tradycja. Jeśli, jeśli oblekamy to, co nam przekazali e, nasi przodkowie. E, lajbik, kosula biało, e, portki. E, I tutaj będzie największa różnica. Portki śpiskie odmiany kacwińskiej na samym, na samym początku były e, czyste, proste, miały borytasy, pętlice czerwono-granatowe. Tak, i lampas. Lampas z boku czerwony, e, z nitką granatową e, i charakterystyczne tutaj e, te nasze wzory. Pan Julian oprócz portek prezentuje buty, buty typu węgierskiego z cholewką, tak jak goda, sztywną od góry, na dole miękko skórka, w którą się marszczyła, poddawała nodze, u góry pięknie wykończone, ząbek. Swoka tutaj spytamy podejście k chłopom. I tak, tutaj już widzicie, w odmianie kacwińskiej pojawiły się nasycia. To są nasycia późniejsze, ponieważ nasze badania pokazują, że do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku kacwinianie i chłopi, którzy mieszkali na Śpisu, mieli proste, czyste portki, tak jak powiedziała, w lampas i borytasy. Z czasem, jak zmieniała się moda, pojawiały się nici, chłopi sobie dosywali e, zdobienia, były to głównie wzory e, kwiaty, e, tulipany, róże i tak dalej. Ogromną różnicę, jaką tutaj widzicie, e, zauważymy w portkach e, przedstawiciela Trypsia, odmiany trypskiej. E, już jednak te naszycia były od samego początku dużo bogatsze.
Z kogutkami, z wzorami tutaj takimi ciekawymi, zbliżonymi jednak do skalnego Podhala. I te portki Trypsian wyróżniają po dziś dzień, e, są unikatowe, e, bogactwo, tak jak powiedziałam, kolorów tutaj nici. E, Tys pokazuje, że no jednak było tam już nieco lepiej, bo to sićko się wiązało, wiadomo, z zamożnością gazdy. Chłopi nosili pasy, bo są różne wersje, ale nosili już i juhasi, i bacowie, i chłopi zakładali pasy. I Trypsianie tutaj chodzą w kierpcach i w portki zwężone są do dołu. E, nie wiem, czy panie Henku znaleźliście kiedy w Trypsiu czarne, wysokie węgierskie buty, co się wam nie udało nosić. Nie udało się nosić. E, z tego, co my tu widzimy, e, jednak Trypsianie zakładają cały czas kierpce. Dotarliśmy do zdjęć, we których pojedynczy chłop e, prezentował się tutaj w e, wysokich butach. No i kapelus, bardzo ważny element, wywinięty kalym rundym do góry. E, te kapeluse były mocone w tłuszczu, tak żeby nie nawilgły. E, chłopi przewiązywali czerwoną wstążeczką, opowiadali tak, że on był tak e, ułożony, że można było włożyć pęto kiełbasy, ona nie wypadła jak popset, albo pęto spyrki.
Jeszcze dwa zdania o, o, o paskach. Pasek trzymał portki, co był w portkach, a opasek, co nakładali chłopy, to też miał różną wielkość i y, ubarwienie, bo był czarny i brązowy, ale też i wzory. Natomiast oprócz opasków i pasów jeszcze młodzież nosiła takie długie rzemienie, które, którymi się opasywali i dla takiej po prostu swady jeszcze opuszczali. Później jak się opasał, musiał się to spiąć tym paskiem. To potem to, co jeszcze zwisało, okręcał dookoła i taki sposób zawadiacki młodzież zwłaszcza nosiła. Zauważyłem, że to w Niedzicy na przykład często jeszcze takie coś ubierają.
W Kacwinie, jeśli możemy powiedzieć, tutaj w środku my niedawno dotarły do zdjęć.
To były te.
W Kacwinie kawalerowie, tak jak powiedział pan Julian, bo bardzo intensywnie teraz posługujemy tych parzynic, tych wzorów, jakie były na początku w Kacwinie, i Kacwinianie, właśnie młodzi chłopcy, tak zakładali ten rzemień, o którym powiedział pan Julian. Zwisał tutaj tak trochę z, z góry, no ale to też było takie no, pokazanie tutaj swojej e, osobowości, myślę, przez, przez chłopów. Zespoły śpiskie jeszcze po dzień dzisiejszy e, no jednak to kultywują, że ten posek e, jest założony.
E, tutaj swok Andrzej prezentuje jeszcze na nastroju, na rajbiku założoną mocuchę. E, cuchy e, chłopi ubierali na zimę. One były ciepłe. Na samym początku cuchy były długie, sięgały kolan. E, często chłopi jeszcze wiązali się rzemieniem tutaj. I czym się charakteryzowały te cuchy? Aplikacjami z przodu i na rękawie. E, jeśli gazda dorobił się cuchy, to świadczyło o jego zamożności. Mało wtoryn mógł się e, pochwalić. No teraz cuchy zakładają chłopi, tak jak wiecie, od święta, jak idą z baldachinami, jak e, prezentują się na e, jakichś zimowych uroczystościach. Ale tak jak powiedziałam wcześniej, chłopi, e, chłopi syli sobie kozuchy. Kozuchy były długie, do kolon, e, z czerwonymi tutaj pięknymi aplikacjami.
Białe cały czas były białe.
Białe, tak, białe, białe, białe czyste kozuchy, był kozuch i damski, i męski, e, zakładany, oczywiście wykonywany ze skór owczych, bo tak jak wiadomo, owce e, no tutaj stanowiły i podstawę i pożywienia, no i przydawały się do ubioru. Swok Andrzej to jest największy owcorz w Kacwinie po dziś dzień, także pewnie se jest jaki kozuch usyje, a i ciotce może. Jak my są przy zimie, to jeszcze na koniec powiem wam o e, chustkach, tak? Kobiety zakładały chustki, bo nie każda miała takiego, e, takiego chłopa dobrego jak pani Monika, który nie wysyje to i tamto usyje. E, natomiast chustki, e, sztrykowanki, chustki odziewacki tutaj zapewniały ciepło, zapewniały ochronę, e, baby je zakładały. E, pani Moniko, tak, wyoblekajcie się, no podejdźcie tam do przodu, pokoście się, aleście paradno. I taka chustka e, narzucono na ramię, tutaj e, zapewniała ciepło. E, chustki odziewacki, e, tak jak mi pokazywały ciotki, były też, e, służyły też za taki rodzaj e, zabezpieczenia przy dzieci. Tak, bo wkładały ciotki dzieci do chustek odziewacek i owijały tymi chusteczkami.
I owijały.
Ta jest za krótko, nie owinęlibyście swojego wnuczka, ale z tą byście se poradzili. I tak pokrótce pokazaliśmy, jak wygląda nastrój śpiski, czyli zielone rajbiki, e, najstarszy materiał e, robiony na krosna w kanafas i bogactwo różnorodności.
Różnorodność naszych wzorów.
Ja was bar- ja wam bardzo pięknie chcę podziękować za to, żeście się podzielili z nami swoją wiedzą dużą na temat stroju regionalnego spiskiego. Ja ino chcę zauważyć, że chyba tu na Śpisu chłopy woli się wasz uroków, bo mają dużo czerwonego koloru w swoim stroju. Mają wstążeczki przy kapelusach i to niektóre takie dość długie. No i na rajbikach też dużo czerwonego, na wysyciach, na portkach, na koszulach nawet elementy. Także myślę, że to ich miało chronić przed tym złym babskim wzrokiem, co się te baby tak im przyzierały.